Jednym z najbardziej zaczarowanych miejsc Nowej Soli jest wzgórze zwane Wzgórzem Siedmiu Życzeń. Oczywiście poniżej delikatna, nowosolska, malutka, ale jak gwiazd. Ale widok z tarasu zapiera dech w piersiach. Fantastycznie widoczne zakole Odry, droga stąd wodna biegnie, pięknymi meandrami, a widok jest zapierający dech w piersiach. Ja w tym momencie znajduję się na słynnym mostku zakochanym. Jeśli jeszcze nie macie swojej kłódki zapiętej na moście zakochanym w Nowej Soli, koniecznie musicie to naprawić. Dzisiaj z nami jest Łukasz Kozłowski z Odry dla turystów, naszego partnera, z którym realizujemy rejsy po Odrze. To jedna z naszych największych wycieczkowych atrakcji. Serdecznie Was do tego zapraszamy. A to i nasz cały team, który dzielnie obraduje nad kolejnymi wakacyjnymi pomysłami. Uwaga! Hello! Hello. Specjalnie dla lubuskielowe Mariusz Grabowy.